Siemka widzowie, z tej strony Eryczek. Dzisiaj sobie zagramy na turnieju platyn na dwójkach. Mam nadzieję, że dzisiaj dobrze mi pójdzie, ponieważ po tym ostatnim... A w sumie jeszcze nie nagrywałem odcinka, ale niedługo coś może się pojawić na kanale. Dobra widzowie, jesteśmy już w spotkaniu. Mam lagi, ale jakoś tu damy radę. Właśnie o tym mówiłem, że mam lagi. Aha, mój ziutek zabrał seta. Tam ci grają. Dobra, dałem jakieś dośrodkowanie, muszę teraz wracać. Mój rywal dostał bumpa ode mnie. Teraz wymusiłem ruch, przez co mój ziutek miał łatwiej z save'em. Ale teraz mam szczęście dużo. Gdzie mój ziutek? I no serio. Super. On se pojechał po set. Super. Oblężenie pod bramką, ale chłop jedzie po setę. I mój ziutek. Trafię sobie do bramki, ja musiałem włączyć mikrofon, ponieważ mi się wyłączył. Ależ on to strzelił. Nie wiem, jak on może być takim botem, no ale ja pewnie coś gram czasem, jak bot ma tych lagów, no ale on to wywali. Ze strzałem. Git. Fajnie to rozegraliśmy. Także... Aha. Nie, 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 widzę.
Dobra, jakoś to wysejwowałem. Mamy dwunastkę, mam kop. Dobra. Przebiję tę piłkę. Aha. Dobra. To leci in. To leci in! Dobra, widzowie. Let's go. Jest dwa dwa. Dobrze, mu strzelaj. Oj. Oj, wszedł dobrze na raz. Nie spodziewałem się tego. Mój się tak sobie trafił na szczęście. Dobrze. Nie. Bo on by... Dobra. No, przebiliśmy tę piłę. Teraz jest szansa, żeby nasz ziutek strzelił za plecy, jest gol. O, nie dostałem asysty? Ach. Nie, to spodziewałem się, że asystę dostałem, ale... Ale jest git, wygrywamy. Dobra. Zabierzmy rywalowi setę. Mamy piłę. Wam dostaliśmy. Mój ziutek tu przebija. Jeszcze w to znakuje. Dobra. To był dobry challenge. Aj. Zepsułem to. Oj. Musi to być. O Boże. Dobra. Musi to wysejwować. Dobra. Rywale sobie nie trafili w piłę. Fart. Nie. Dobra. Mamy.
Na jego sklejkę poczekałem. Teraz przebitka. U, dobrze przyjęcie. Dobra, nie traf w piłę. Tu jest jeszcze... Dobra, zabieraliśmy im setę. Blokujemy ich, wykopiemy jednego. Leon se znowu nie trafi w piłę. Koniec, widzowie, przechodzimy do kolejnej rundy. Uff, udało nam się. Wygraliśmy trzy do dwóch. Nie było tak źle. Dobra, widzowie, jesteśmy w kolejnej rundzie. Gramy przeciwko Sami Wolf. Wierzymy, że wygramy. Setkę zabieramy. Mamy laga, ale to nic. Żytek. Czy nasz rywal się myli? Mam. Aj! Lag mnie trochę porobił i nie wiedziałem, co zrobić. Ma od początku lagi, także to nie jest dobry znak. No co jest? Dobra, nasz żółtek to strzela. Po nieudolnym trafieniu w piłkę. Jakoś dziwnie według mnie tak tor poszedł. On się tak może trzeba to wkopać. Ej! Naprawdę, ja tam skręciłem jakby co. Naprawdę, no ja... Może tak to musi sejwować.
Chciałem to jakoś tak wystawić do mojego typka. Ale się mi to nie udało. Czy do mojego ruchu chcący tam. O, dobra. Ja się bawimy. Tak. O! Nie wiem, jak to strzeliliśmy. Ja to, to tak strzeliłem. Aha. Mój się tak trafił w ten. Więc to bumpa ryba. Dobra, James. Dobrze zrobił. Aj. Ale nie fart. Dobra. Trzeba ich trochę zboosterować. Aha. Bo się tak jest w bramce. Nie trafiłem w seta. Jestem cooked. Mój teammate musi coś zrobić. Chociaż on też nie jest w najlepszej sytuacji, przyznaję. No bo przecież ma setę, także niech to wiedzie. Mogłem użyć dubla. Double jumpa. Czy, czy... Ja nie mogę, jakie szczęście. Nie, dobra, what the save. Gramy jakimś cudem jeszcze. Wygrywamy nawet. Okej. Ja już nic nie mówię, bo akurat zrobiło mi i laga, i... O nie! My bad. Bo ja chciałem to wyklirować. W ogóle nie zwracajcie uwagi na mój ten. Na moje logo. Zapomniałem powiedzieć to w pierwszej rundzie. Dobra, zbierzemy sobie seta. Czemu mój ziutek się nie rusza? Jezus.
Dobra, nice shot. Ja chciałem tam jeszcze dojść. Ale chłop się skupił na bumpowaniu mnie. Dobra, nie, nie będę wlatywać w tę piłkę. Czekam na ich ruch. A. Okej. O, i... Dobra. cztery jeden. Mam dwadzieścia pięć sekund do końca, jest cztery jeden. Napiszę mi teammate'owi, żeby strzelał. Chociaż on to na pewno wie. Hmm. Co? Ej, u mnie on przebiegł przez piłkę. Ciekawe mnie, czy on też to widział u siebie, czy po prostu ja tak miałem. Okej, on w to trafił, ja za setkę natomiast nie trafiłem. Nie ma mnie tam. Dawaj, po prostu przebij. Jest, G G's. Udało się. I Stickle Monsters. Zagramy kolejny meczek. Jesteśmy już w pierwszym spotkaniu. Dobra widzowie, jesteśmy już w kolejnym spotkaniu. Jeszcze Happy Dude musi dać ok, ja. Czy ptaszka jest! Zaczyna się to pierwsze spotkanie. Tickle Monsters versus Sandy Gizmo. Zresztą strzelaj. Oj. Oj. Bo mnie trafił w piłę.
O. Mój też zły, bo ja powinienem podlecieć, ale jakoś się wywaliłem o to i zabrał mi jumpa. Ale nie poddamy się tak łatwo. Nice shot. Let's go. Dobry mój kick-off, a oni zdouble commitowali. Dobra. O nie. On to wybił na szczęście. Chyba to przebiłem. Okej. Ale się podkręciła ta piła. Mój błąd, zdab... Miałem nadzieję, że to wysejwujesz. Dobra. Dałeś radę. Dobra. Dobra, bumpa złapali. No. Jezus! Ja też przepraszam. Chłop tu wysejwował sobie piłkę, a ten jeszcze jakimś cudem to dobił. Ajajajajaj. Oj, to sobie poleciałem w malinę. Oj. Brawo. Powiedz, że to wchodzi. Ja nie mogę, chłopy to w ostatnich sejwowały. Proszę nie traf. Shooty. Nie. Dobra. Gramy jeszcze.
Jeszcze gram w pierwszy w piłkę. Okej, chłop to leci. Boże! Jakim ja jestem botem, chłopca nie trafi w piłkę i jeszcze sobie dobiłem piłkę. Ale zagrałem jak bot. Napiszę mu strzelaj. Dobra, luz, dam radę. No. Aha. Aha. Nie, akurat już to musiał zrobić zbyt. Nie wierzę, że to zrobił zbyt. Patrz. Nice fake. To jest... Dobrze. To się idzie. Inna bumpa. Była dobra kasacja. Czemu go nie było tu? A, double jumpa. Pyk. Nice shot. Nie no, dzisiejszy turniej mi tak słabo poszedł. Mega słabo gram. Każę mu strzelać. Co? Dobra. Proszę. Chłopie, mam szansę. No nie wierzę, jak ja tego nie trafiłem. Nie. Dobra, chyba. Chyba tak to się skończy, widzowie.
No nie! Jakim cudem ja bumpa wyłapałem? No niestety, to na tyle w tym odcinku. Musiało się to zdarzyć, że wreszcie przegram. No i co? To tyle. Cześć.